To, co charakteryzuje konie zimnokrwiste, to spokojny charakter, siła i muskulatura, której może pozazdrościć nie jeden kulturysta. Chwytają za oko i budzą respekt, a w głębi serca to prawdziwe anioły na ziemi.
Bardzo miło mi jest gościć Państwa na dwudziestym Ogólnopolskim Czempionacie Koni Rasy Polski Koń Zimnokrwisty oraz ósmym Czempionacie Koni Rasy Arden Polski, organizowanym już kolejny raz w stadzie ogierów w Kętrzynie.
Miejsce to zasługuje na uwagę nawet osób spoza świata związanego z kopytnymi. Stado ogierów w Kętrzynie to długa historia.
To jest miejsce, które powstało w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, zostało zbudowane. Na początku była to królewska stadnina koni trakeńskich. Nie było tak jak teraz, że mamy tutaj głównie konie zimnokrwiste. Konie zimnokrwiste zostały tutaj wprowadzone dopiero po wojnie.
Nic nie umknie władzom samorządu województwa, tym bardziej tak duże stworzenia. Ich nie da się nie dostrzec, tym bardziej w tak licznej grupie, jaka tu została zaprezentowana.
Tutaj dzisiaj jest ocenianych ponad osiemdziesiąt koni, młode klacze, młode ogiery zimnokrwiste i jak widzimy, hodowców bardzo duża grupa, zainteresowanych kibiców, młodzieży, turystów. To przyciąga bardzo mocno. Jednak koń jest tak piękny, że może pocieszyć oko każdego, który przybywa na ocenę stawki koni.
To, że są uznawane za rasę zrównoważoną i wyjątkowo skłonną do współpracy z człowiekiem, nie oznacza, że nie mają swoich humorków, zupełnie tak jak my.
To jest nowe środowisko, te konie wyrwane z własnej stajni, z własnego gospodarstwa tutaj inaczej się zachowują, ale generalnie jeśli chodzi o sposób przygotowania i prezentacji, zastrzeżeń nie było. Wręcz niektóre były modelowo zaprezentowane, chociażby czempionka, gdzie widać było duży wkład pracy prowadzącego i koń wiedział, co ma robić bez praktycznie kontaktu na wodzy z prowadzącym.
I oto w relacji z końmi chodzi o tak zwany lekki kontakt. W końcu, gdyby koń o swej sile wiedział, nikt by na nim nie siedział.